Obecnie całe community Minecrafta niecierpliwie czeka na premierę wersji 1.21, ale dzisiaj cofniemy się w czasie aż do roku 2011. To właśnie wtedy swoją premierę miała jedna z najdziwniejszych i najgorzej udokumentowanych wersji gry. I to do tego stopnia, że zapewne większość z was nawet o niej nie słyszała. I nie chodzi mi o Minecrafta Classic, żadną alfę, ani nawet Indev. Wypuszczenie tej wersji Minecrafta okazało się na tyle nietrafionym pomysłem, że oficjalnie przestała być wspierana po zaledwie 3 latach. Co ciekawe, mogliśmy w niej uświadczyć zaledwie 3 rodzajów mobów: owcy, świni oraz zombie. Gravel ani piasek nie miały żadnej grawitacji, a narzędzia nigdy się nie kończyły. Ta wersja była tak surowa, że nie mogliście nawet zapisać swojego świata. Jeżeli jesteś ciekawy, o jakiej wersji mówię oraz jak w nią zagrać, to oglądaj dalej, ponieważ nie jest to takie proste. Pierwsze problemy pojawiają się już na samym starcie. A dlaczego? Otóż ta wersja od lat nie jest dostępna do pobrania z żadnej oficjalnej strony. Musiałem więc zaryzykować i pobrać ją z jakiejś zewnętrznej strony, narażając moje urządzenie na zainfekowanie wirusem. Czy było warto? No cóż, zapraszam was na wielki test najbardziej zapomnianej wersji Minecraft. Ale tak jak mówiłem, problematyczne okazało się w ogóle włączenie tej wersji, gdyż nie była ona nigdzie udostępniona, a przynajmniej nie przez Mojang. Udało mi się znaleźć plik zawierający tą wersję na stronce z archiwalnymi grami. Pobrałem go. I co, i to już? No, właśnie nie, bo plik ten przeznaczony był na systemy pokroju Androida i zanim wyjdziesz, to nie mówię o Minecraft Pocket Edition, a przynajmniej nie do końca. Ale wracając, ja byłem na komputerze, a plik był na telefon. Dlaczego więc nie pobrałem tej wersji po prostu na telefon? Bo byłoby tak szybciej i prościej, a my tak nie robimy na tym kanale. Więc tutaj z pomocą przyszedł mi emulator. Ale czym są emulatory? Nieważne. Liczy się tylko to, że odpaliłem gierkę, prawda? No, tylko że nie. Dlaczego? Ponieważ okazało się, że aby BlueStack działał, musiałem wejść do BIOSu i włączyć opcję, która pozwalała mu bezkarnie zajeżdżać mój procesor. Ale dobra, po jakichś 20 minutach w końcu mi się udało. I od razu po wejściu do gry przywitało mnie menu główne. Miałem w nim do wyboru dwie opcje: Survival oraz Creative. Jednak jak się zaraz przekonacie, o ile Creative nie różnił się od tego, który mamy obecnie, to Survival wyglądał zupełnie inaczej niż ten, który znamy dzisiaj. Po pojawieniu się na świecie od razu poczułem ten nostalgiczny klimat starych wersji. Musicie mi uwierzyć, kiedyś Minecraft był zupełnie inną grą. I nie mówię tutaj lepszą czy gorszą, był po prostu inny. Zdecydowanie bardziej pusty i tajemniczy. Taka dokładnie aura panowała tutaj. Starsi gracze na pewno pamiętają roztaczającą się dookoła nieprzeniknioną mgłę, która powodowała powstawanie wielu legend dotyczących najróżniejszych postaci pojawiających się na naszych światach. I nic dziwnego, naprawdę. Miałem wrażenie, że widziałem na odległość jakichś 3 chunków i że zaraz za plecami pojawi mi się Herobrine. Ale ta mgła miała jedno, prawdopodobnie bardzo nieintencjonalne zastosowanie, a mianowicie kryło to, jak niesamowicie mały był świat, na którym się znajdowałem. Ale o tym opowiem wam potem, ponieważ jest to trochę dłuższy temat. Ponieważ póki co Musicie wiedzieć, że kiedyś w Minecrafcie, jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało, były tylko dwa typy drewna. Tradycyjne dębowe oraz brzozowe. Ale jak się bardzo szybko przekonałem, tutaj było tylko jedno, a mianowicie dębowe. Mimo tego, że brzozy pojawiały się na tym świecie, to nie dało się tego drewna wydobyć. Nie muszę wam chyba wspominać o tym, że jaskiń w tej mobilnej odsłonie zupełnie nie było, a generacja terenu była bardzo losowa. Poczułem się trochę jak w tych niskiej jakości filmikach na YouTubie z 2011 roku i wróciła do mnie masa wspaniałych wspomnień, kiedy ja sam odkrywałem Minecrafta jeszcze przy pomocy YouTube'a, ponieważ nie miałem wtedy możliwości samemu w niego zagrać. Ale dobra, na razie koniec tych melancholijnych wspomnień, ponieważ mamy test do zrobienia. Pierwszym kluczowym pytaniem, które sobie zadałem, było to, jak duży był świat, który oferowała mi gra. W internecie znalazłem dużo różnych informacji i jedni podawali, że był to kwadrat o boku 266 kratek, drudzy, że 256, a jeszcze inni 255. Tak więc sam postanowiłem to policzyć i zaliczam się do grona osób, które uważają, że ten świat ma 256 na 256 kratek. Uważam, że jak na to, że tak jak już wcześniej wspominałem, to była mobilna wersja gry, w dodatku wydana 13 lat temu, kiedy urządzenia były nieporównywalne do tych dzisiejszych, to naprawdę był to niezły wynik. Myślę wręcz, że działało to na korzyść ogólnego gameplayu ze względu na niezwykle ograniczony content oraz ogólny dostęp do bloków, który szerzej wyjaśnię w dalszej części filmu. Co ciekawe, mimo małej skali mapy było dostępnych parę różnych biomów. Mogliśmy tam napotkać pustynię, las oraz śnieżną tajgę. Musicie przyznać, że jak na tak maciupeńką mapę, jej różnorodność robi naprawdę spore wrażenie. Postanowiłem też sprawdzić, ile czasu zajmie mi przejście całej mapy wzdłuż i wyszło mi około 1 minuty oraz 7 sekund. Moją kolejną obserwacją było to, że cykl dnia i nocy był tutaj znacznie krótszy niż w zwykłym Minecrafcie. Z tego, co udało mi się określić za pomocą niezwykle dokładnego narzędzia, jakim był stoper w moim telefonie, to dzień w owej wersji Minecrafta trwał około 6 minut, a noc liczona od ściemnienia się do momentu, aż zombie zaczęły się palić, około 5. Z ciekawości podjąłem próbę wykopania jakichś surowców pokroju węgla, żelaza i diamentów, ponieważ jak pewnie widzieliście, zrespiłem się wyposażony w kamienny kilof. Niestety zaraz miało mnie spotkać srogie rozczarowanie. Nie było tutaj craftingu. Naprawdę. Ale mimo wszystko się nie poddawałem i w końcu udało mi się znaleźć jakieś żelazo. I znalazłem je tylko po to, żeby zupełnie nic mi z niego nie wypadło. Czyli chyba pozostajemy z kamiennym kilofem. W ogóle ogarnąłem, że Steve wydawał tutaj jeszcze swój ikoniczny dźwięk, kiedy dostał obrażenia. Zrobiło się nostalgicznie, co? I jeszcze ta tekstura owcy. Szczerze, nawet nie wiedziałem, że taka kiedykolwiek była w grze. W ogóle zauważyłem, że jak giniecie, to nie tracicie swoich itemów. Dlaczego? Nie mam bladego pojęcia. Ale postanowiłem wybudować sobie domek i wyszedł, no cóż, całkiem tragicznie. Ale powiem wam, że naprawdę dobrze się przy tym bawiłem. Po raz kolejny poczułem się jak dziecko, które pierwszy raz włącza Minecrafta i zanurza się w tym magicznym świecie. Było to naprawdę super doświadczenie i mimo tego, że wersja była totalnie pusta, to i tak odczuwałem sporą przyjemność z rozgrywki, pomimo świadomości, że po zakończeniu nagrywania mój piękny schron przepadnie bezpowrotnie. Po zbudowaniu skromnego domku zacząłem eksplorować pobliskie biomy. Wędrując przez pokryte śniegiem tajgi oraz lasy, zdałem sobie sprawę, jak wiele zmieniło się od tamtych lat. A jednak mimo wszystko Minecraft ciągle, nawet po tych 13 latach, ma w sobie tą magię, w której zakochały się miliony graczy na całym świecie. Ale wracając do naszej dzisiejszej podróży. Kiedy zdecydowałem się na powrót do miejsca mojego tymczasowego pobytu, zdałem sobie sprawę z jednej rzeczy. Tu nie ma słońca, ani księżyca i nawet nie wiecie, jak dużą różnicę robią one w wyglądzie nieba. No spójrzcie tylko na to. Z kolejnych ciekawostek zauważyłem też, że uwaga, była tu możliwość gry online. Co prawda na lanie, ale ciągle. Zanim zapytacie, nie, nie było żadnych aktywnych serwerów. Sprawdziłem też, czy seed był losowo generowany i o ile gracz nie mógł wpisać swojego własnego seeda, to tak, każdy świat, który otrzymałem, nieco się od siebie różnił. Z kolejnych ciekawostek był tutaj dostępny widok z trzeciej osoby, jednakże jedynie z perspektywy zza waszej postaci. No ale dobra, bo ja tyle gadam o tej wersji, a jeszcze wam nie powiedziałem, co to tak w zasadzie jest. Tak więc wersja, w którą dzisiaj grałem, to Minecraft Lite, czyli demo do swoją drogą również już niedostępnego Minecraft Pocket Edition, które też swego czasu pogrywałem. I zanim ktoś się na mnie rzuci i powie, że przecież cały czas wersja mobilna jest dostępna, ale nie jest to już Minecraft Pocket Edition, tylko Minecraft Bedrock. I wydaje mi się, że warto wspomnieć o tym, że obecna wersja również ma tego typu demo, która nazywa się Minecraft Trial. I jeżeli chcecie, żebym ją też przetestował, to koniecznie dajcie mi o tym znać w komentarzu. Albo jak w nią graliście, to też dajcie znać w komentarzu, czy warto zagrać. A z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało, że czegoś się dowiedzieliście, a jeżeli nie, to chociaż miło spędziliście czas i że zobaczymy się całkiem niedługo, może?